Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Całkiem niedawno uczestniczyłem w takiej rozmowie, to znaczy przysłuchiwałem się takiej rozmowie dwóch chrześcijan, którzy rozważali, czy Księgę Rodzaju, czy pierwszy rozdział Księgi Rodzaju mówi o tym, że Pan Bóg stworzył świat w 6 dni, czyli w 6 razy po 24 godziny, czy też było to 6 długich okresów, które nazwane są dniami. Debata na temat tego, czy 6 dni Księgi Rodzaju to dni, że tak powiem, słoneczne, takie jak znamy dzisiaj, czy też dłuższe okresy czasu, w ogóle ma bardzo długą historię. Wielu historyków, wielu, naprawdę wielu uważa skamieliny i dane historyczne za dowód na to, że Ziemia istnieje od milionów lat. Tak więc punktem widzenia tych ludzi jest teoria dnia trwającego wieki. I to oni w ten sposób próbują zharmonizować opis Księgi Rodzaju z obecnie obowiązującą teorią przyrodniczą, ewolucją. Przez stwierdzenie, że te 6 dni to takie długie wieki, a nie dosłownie 24-godzinne doby. Ja osobiście jestem przekonany, że Ziemia jest młoda. Można sobie zobaczyć na YouTubie bardzo dobre nagranie naukowca dr Kent Hovind'a o tytule właśnie Młody wiek Ziemi. Ja jestem przekonany do tego, co ten człowiek mówi, natomiast przede wszystkim jestem przekonany do tego, że Bóg w swoim słowie, w Księdze Rodzaju, mówi do nas o 6 dniach 24-godzinnych. Wracając do tych ludzi, którzy uważają, że to były wieki, być może trwające miliony lat, to oni to opierają na, tak jak wspomniałem, na skamielinach i geologicznych świadectwach, które są przyjmowane za takie rzetelne w interpretacji tych przyrodników, ewolucjonistów oraz na interpretacjach niedosłownych Księgi Rodzaju. Zwolennicy tego poglądu istnieli już w ogóle bardzo wcześnie. Na samym początku chrześcijaństwa już są dokumenty świadczące o debacie na ten temat i oni się powołują na taki fakt, że ponieważ słońce zostało stworzone czwartego dnia, no to dni słoneczne nie mogły istnieć przez pierwsze 3 dni, więc nie mogły mieć 24 godziny. Taki pogląd twierdzi, że skoro Bóg ciągle odpoczywa po stworzeniu, no to też siódmy dzień nie jest dniem słonecznym, co oznacza, że inne także nie mogą nimi być.
I że hebrajskie słowo oznaczające dzień, to jest takie słowo jom, jest używane w innych miejscach Biblii na oznaczenie dłuższych okresów czasu niż 24 godziny, na przykład w Psalmie 90 albo w drugim liście Piotra w trzecim rozdziale. No, tylko nie biorą pod uwagę, że zapis Księgi Rodzaju nie musi być harmonizowany z naukami ewolucji, lecz za nauki powinny być inaczej. Wszystkie nauki powinny być harmonizowane z Pismem Świętym, przynajmniej dla chrześcijanina. To nie chodzi o to, żebyśmy teraz pogodzili naukę z Pismem Świętym, tylko żebyśmy dostosowali naukę do Pisma Świętego, bo jest nam dane przez Boga. Wykopaliska i geologiczny materiał dowodowy wcale nie udowadniają, w ogóle nie udowadniają, że wiek Ziemi wynosi miliony lat i mogą w większej części być wyjaśnione przez teorię, tak zwaną teorię pozornego wieku. Jest to taka teoria, która mówi, że Bóg stworzył wszystko w pełnej dojrzałości, w takim stanie, jakby przeszło przez normalne stadia rozwoju. Na przykład Adam i Ewa zostali stworzeni jako dorośli. Albo wino, które Pan Jezus stworzył w Kanie, było w pełni sfermentowane od razu, kiedy Bóg je stworzył. No i to wyjaśniałoby, dlaczego wygląd Ziemi wskazuje na miliony lat, podczas gdy w rzeczywistości Ziemia została stworzona około 6,5 tysiąca lat temu. Istnienie niektórych skamienielin i niektóre dane geologiczne mogą być też wyjaśnione przez osadzenie się warstw i skamieniałości powszechnego potopu, o którym czytamy w Bożym Słowie. Co do znaczenia słowa jom, to musimy też pamiętać, że gdy jom jest używane z konkretną liczbą, a w tej sytuacji jest 6 dni, to zawsze oznacza 24-godzinny dzień. Na przykład 40 dni, które Mojżesz spędził na górze Synaj i 3 dni, w których Jonasz przebywał we wnętrzu wielkiej ryby. On tam nie spędził milionów lat, tylko 3 dni i Mojżesz na górze nie spełnił milionów lat, tylko 40 dni i też tam jest słowo jom, ale z konkretną liczbą. W Starym Testamencie liczba mnoga jom jest wykorzystywana ponad 700 razy i zawsze oznacza 24-godzinne dni, gdy przy niej jest jakaś liczba. Ciężar dowodu spoczywa tak naprawdę na tych, którzy uważają, że w tym przypadku jest inaczej.
Chciałbym się jeszcze odnieść do tego argumentu, który czasami jest podnoszony, że pierwsze 3 dni nie mogły być dniami słonecznymi. Bóg mógł spowodować w przygotowaniu na stworzenie słońca czwartego dnia, że wszystko dokonywało się według planu, który później miał mieć miejsce w dniach słonecznych. Księga Rodzaju wyraźnie stwierdza, nastał wieczór i poranek i jeden dzień, albo dzień pierwszy. Nawet bez słońca działo się tak, jak w dniach słonecznych, które wkrótce miały nadejść, gdy Bóg stworzył słońce. Prawdą jest, że Bóg ciągle odpoczywa po stworzeniu. Pismo mówi o odpoczynku Boga w czasie przeszłym, nie teraźniejszym. Siódmy dzień nie trwa cały czas, ale był konkretnym czasem w przeszłości, gdy On przestał stwarzać. Przestał stwarzać. Nie mam żadnych złudzeń, żadnych złudzeń, że nie tylko biblijnym opisem, ale naukowo potwierdzonym opisem jest właśnie kreacjonizm. Nie ma żadnego powodu, który zmusiłby mnie do porzucenia tego poglądu i kazałby mi uznać teorię ewolucji za wytłumaczenie czasu na świecie. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.